Rok dwa tysiące dziesiąty obchodzony jest w naszym mieście jako rok marszałka Józefa Piłsudskiego. Świętujemy dziewięćdziesiątą rocznicę podjęcia przez Radę Miejską Białej Podlaskiej uchwały nadającej marszałkowi tytuł honorowego obywatela miasta Biała Podlaska. Dziś, w dniu patrona Białej Podlaskiej, świętego Michała Archanioła, odsłaniamy tablicę upamiętniającą wydarzenie, które miało miejsce dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Proszę o zabranie głosu pana Andrzeja Czapskiego, prezydenta miasta Białej Podlaskiej.
Ekscelencjo, Najdostojniejszy Księże Biskupie, czcigodni kapłani, szanowni zebrani na czele z Radą Miejską, Przewodniczącym Rady Miejskiej, dostojne poczty sztandarowe. Dzisiaj w Dniu Patrona Białej Podlaskiej obchodzimy dostojną uroczystość odsłonięcia tablicy pamiątkowej. Tablicy pamiątkowej poświęconej dziewięćdziesiątej rocznicy nadania honorowego obywatelstwa Białej Podlaskiej marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu. Stało się to dokładnie dwudziestego listopada, dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Jeżeli skojarzymy sobie tą, tą datę z innymi datami następującymi po niej, się okaże, jak dalekowzroczni byli ówcześni rajcy miejscy, jak przewidzieli już wówczas wielkość marszałka, który już wtedy był wielki, ale wielkość jego dopiero miała być w całej pełni okazana po piętnastego sierpnia tego roku. Biała Podlaska jest dumna, że nasi przodkowie mieli tą myśl, że uhonorowali tytułem honorowego mieszkańca Białej Podlaskiej marszałka Józefa Piłsudskiego. To wielka postać, to wielka postać dwudziestego wieku w naszej ojczyźnie, to wielka postać zasłużona dla odzyskania niepodległości.
Marszałek Piłsudski jest wzorem postaci, która nie lękała się trudów, postaci, która uparcie dążyła do celu, która, postaci, która nadzwyczajnie kochała swoją ojczyznę. Poświęcał jej wszystko, poświęcał jej, nawet ryzykował swoim, swoją godnością, kiedy zamach majowy się dokonywał. Także mimo różnych ocen jest to pomyślane przez niego dla ratowania ojczyzny. Dzisiejsza tablica jest elementem całorocznych obchodów święta, świętowania tego roku marszałka Piłsudskiego, roku dwa tysiące dziesiątego, dziewięćdziesiątej rocznicy, ale nie jest końcem świętowania. Zakończenie obchodów będzie w Dniu Niepodległości, rocznicy Niepodległości w listopadzie. Także przewidujemy w przyszłości uczczenie marszałka innymi symbolami, pamiątkami w naszym mieście. Dla prawdy historycznej chcę przypomnieć tu obecnym, że inicjatorem tablicy był znany regionalista, historyk, pan doktor Kalinowski Szczepan. Przejęcia zapomniałem, a przecież po imieniu jesteśmy. Wykonawcą tablicy był pan Andrzej Korolczuk, Karolczuk, tak? Artysta plastyk z Warszawy, bardzo jesteśmy mu wdzięczni. No, moja niegodna osoba dokonała wyboru miejsca. Ze środka wyniosłem go na, na zewnątrz, a pomógł mi w tym pan, pan konserwator Janusz Maraśkiewicz. Bardzo proszę w tej chwili dostojnych gości o odsłonięcie tablicy. Wśród tych gości proponuję, żeby był pan porucznik Mikołaj Zieniuk, legionista, piłsudczyk. Pan porucznik ma dziewięćdziesiąt siedem lat. Zgodził się z nami dzisiaj odsłaniać tablicę. Pan przewodniczący Rady Miasta, pan Szczepan Kalinowski i najmłodsze pokolenie, przedstawiciel harcerzy, Michał, ale nazwiska to Michał nie, nie powiem jak się nazywa. Ignaciuk Michał. Więc poproszę y, Państwa o odsłonięcie tablicy.
Przystępujemy do odsłonięcia tablicy. O dokonanie tego uroczystego aktu poproszę jeszcze raz, powtórzę pana Mariana Burdę, przewodniczącego Rady Miasta Białej Podlaskiej, pana Andrzeja Czapskiego, prezydenta miasta Białej Podlaskiej, pana Szczepana Kalinowskiego, pomysłodawcę i inicjatora uroczystości jubileuszowych, pana Mikołaja Zieniuka, żołnierza trzydziestego czwartego Pułku Piechoty, przedstawiciela środowisk kombatanckich.
Poznał osobiście marszałka Józefa Piłsudskiego i Michała Ignaciuka, przedstawiciela Z H P i najmłodszego pokolenia mieszkańców Białej Podlaskiej.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się. Boże Ojcze Wszechmogący, racz pobłogosławić tych wszystkich, którzy będą przypominali sobie postać marszałka Józefa Piłsudskiego, a dzięki temu także przeżywać poczucie swego obowiązku, odnawiać swoje więzy, zobowiązania, aby nasze społeczeństwo mogło coraz bardziej rozwijać się, między innymi także korzystając z tych świadectw, jakie pozostawili nasi poprzednicy, a wśród nich tak rajcy miejscy tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, podejmując tak piękną decyzję, jak i sam marszałek Józef Piłsudski. Przez Chrystusa Pana naszego.